Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj pokażę moją propozycję, jak można policzyć podatek od zysków kapitałowych, czyli od dywidend albo od sprzedaży akcji, która to sytuacja dotyczy większości pracowników firmy Intel. Cały proces można podzielić na dwie części. Najpierw policzymy dane, czyli jaki podatek jest tam był zapłacony za granicą, jaki był przychód ze sprzedaży. I później te dane użyjemy, znaczy wpiszemy je do formularza PIT-38. Tak? I to będzie ta druga część. Jak to policzyć? No, pierwsza część. Jest taki program etradeTaxReturnHelper. Jest otwartoźródłowy i razem z kolegami go rozwijamy hobbystycznie. Skąd taki program można wziąć? Tu jest strona z wydaniami, releasami i należy ściągnąć dla Windowsa tą paczkę. W środku tego archiwum jest plik exe, plik wykonywalny, no i z jego pomocą będziemy pracować. Jeśli chodzi o Maca i Linuxa, to trzeba użyć pakieta menadżera pakietów Cargo. To jest pakiet menadżer dla języka programowania Rust. Ja mam to zainstalowane, ale jakbym nie miał, to ściągają się źródła i z pomocą kompilatora języka programowania Rust jest budowany ten program. Dobrze. Teraz mamy program, no to potrzebujemy jeszcze dokumenty. Dokumenty są na naszym koncie eTrade, ale no czasami ciężko, mi jest ciężko je znaleźć, więc w helpie mamy jakąś tam podpowiedź, są linki. Tutaj dokumenty PDF, tak, czyli tam dywidendy i sprzedaż, a tu dokumenty związane ze sprzedażą, dokument związany ze sprzedażą, gains and losses. To jest to pierwsze PDF-y, a tutaj mamy sprzedaży. Teraz tak, które PDF-y? No, to są account statement, te tutaj dokumenty i te single account statement, czyli jakby dwa rodzaje dokumentów. Dlaczego tak? No wszystkie należy tutaj ściągnąć, bo dokumenty te, na początku to było brokerage statement, ale później po połączeniu się z firmą Morgan Stanley eTrade zmienił dokumenty na single account statement. Tak? Więc ściągamy te pliki PDF. Tutaj mamy no, przykładową sprzedaż.
I dokument Gain Losses, tutaj mamy download. Ściągamy albo collapsed, albo expanded. Jakakolwiek z tych opcji będzie działać. No i dobrze. I co dalej? Ja tutaj sobie jakieś dokumenty takie przykładowe pozbierałem. Trzy. Więc dokumenty PDF to będą część, tak do września włącznie poprzedniego roku, to będzie brokerage statement. Tu się będą datą końcową różniły, tam od stycznia do tam września. A tutaj mamy dokumenty, nowe dokumenty, Morgan Stanley Client Statement i tam to też jest chyba od września do grudnia, jeśli dobrze pamiętam. W każdym razie, no tak, to są te dokumenty PDF, których będziemy mieli troszkę więcej niż ja mam. I będzie jeden dokument ściągnięty, ten Gain and Losses. Jak to działa? Można program używać z linii poleceń, tak jak pokażę za chwilę, albo z interfejsu graficznego, co pokażę w następnym kroku. Jeśli w katalogu mam tylko te dokumenty, na których chcę liczyć, to mogę zrobić tak, no po prostu gwiazdka, tak, na wszystkich dokumentach z katalogu. Ale można też podać wybiórcze nazwy plików albo tylko PDF dokumenty i tym podobne. To jest odpalenie z linii poleceń. W poprzednich filmach to omawiałem, ale krótko przypominając, to jest te cztery ostatnie linki to jest coś, co będziemy do PITA 38 potrzebowali, a wcześniej jest część informacyjna, którą omówię za chwilę, taka diagnostyczna, bo zawsze no, program programem, ale dobrze, dobrze sprawdzić, czy to ma sens, czy te dane wyglądają poprawnie. Dobrze. Jeżeli odpalimy program bez żadnych parametrów, to no, włącza się interfejs graficzny. Jak on działa? Są w zasadzie dwa kroki. Dodajemy dokumenty i później za pomocą przycisku Add, a później wykonujemy obliczenia za pomocą przycisku, klikając na przycisk Execute. To tak, dodajemy. Tak. Tu się pojawiają, jakie dokumenty zostały załadowane, jakie system widzi. I teraz klikamy Execute. I co? Tutaj mamy wynik nas interesujący, a tutaj mamy tę diagnostykę, o której troszeczkę opowiem. Są tutaj jakby trzy rodzaje wpisów. Pierwszy to jest Interest Transaction. To są znalezione transakcje typu no, interest, odsetki od kapitału, który mamy zgromadzony na koncie eTrade. Co to znaczy? To znaczy, że jak sprzedaliśmy akcję, ale pieniądze wciąż tam leżą na tym koncie, nigdzie ich nie wysyłaliśmy, albo może z dywidend tam pieniądze leżą, to To Morgan Stanley ma taki fundusz, Treasury Liquidity Fund, który obraca tymi pieniędzmi, no i w efekcie co jakiś czas wypłaca jakiś tam zysk. Tak? No i właśnie, i co jest dalej w tej linijce? Tu mamy datę, kiedy przychód z tego funduszu został wypłacony, to akurat jest 1 grudnia. Następnie wielkość tej wypłaty, to jest dolar 22 centy. Później podatek jakiś został zapłacony od tego, ponieważ opodatkowane w Ameryce instrumenty finansowe, to jest pobierany podatek u źródeł od dywidend tak naprawdę tylko. W tym przypadku od zysków z kapitałów pieniężnych tam w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych nie ma podatku, dlatego jest zero. Następnie mamy kurs dolara do, czy no w zasadzie złotego do dolara. I z kiedy ten kurs był wzięty. Tak? I to jest według polskiego prawa dzień roboczy poprzedzający dzień transakcji. Więc tutaj był 1 grudnia, kiedy pieniądze się znalazły u nas na koncie, a tu jest 30 listopada jako data, kiedy był, no jest poprzedni dzień roboczy. Tak. <clears throat> Dobrze, tutaj div transaction to są transakcje, są dywidendy wypłacane. Analogicznie mamy datę kiedy, przychód, tylko podatek także zapłacony tam. 15% podatku, 15% od przychodu z dywidend jest no, oddawany jako podatek. To jest tam pobierane przez E-Trade'a. Dalej jest analogicznie kurs złotówki do dolara no i z kiedy ten kurs jest wzięty. Trzecim typem transakcji jest sprzedaż. Sprzedaż zachodzi, dwie daty są. Jest data trade date, kiedy to kliknęliśmy, czyli chcieliśmy, żeby, no, zarządziliśmy, zarequestowaliśmy sprzedaż. Tak? Tutaj jest 21 grudnia, ale sprzedaż zachodzi tak, no, przynajmniej 2 dni robocze. I settlement date to jest data, kiedy ta sprzedaż zaszła, czyli to jest moment, kiedy pojawiły się pieniądze na naszym koncie e-trade'owym. I od tego momentu będziemy płacili podatek. Jest jeszcze data, kiedy sprzedane akcje, kiedy one były przez nas zakupione.
I przychód ze sprzedaży, a później także no, koszt uzyskania tej sprzedaży, czyli na przykład, nie wiem, z naszego programu SPP kupowaliśmy coś, kupowaliśmy akcje i to nas wyniosło, no w tym przypadku tam 1000 dolarów, a później to zostało sprzedane za 2000 dolarów. I kursy złotówki do dolara, tak, z kiedy, a także na przykład tutaj kurs z Exchange Rate Acquisition, czyli także kurs jest tutaj z momentu, kiedy te akcje były kupowane, tak? Żeby przeliczyć na złotówki ten koszt uzyskania tego przychodu. <clears throat> I co? I dalej, a tak naprawdę to, co będziemy wykorzystywać dalej, jest to ta ostatnia tutaj tabelka. Jeśli chodzi o dywidendy i zysk z odsetek od kapitałów, to będziemy tylko wykorzystywać, to jest należny podatek, ile w Polsce tak całkowicie trzeba by zapłacić podatku od tych naszego zysku. Tutaj mamy podatek zapłacony już tam za granicą i na podstawie umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania będziemy tylko płacić tą różnicę, tam około 4%, no tam lekko zmienione o fakt, że też od tych odsetek musimy też zapłacić jakiś podatek, ale tak około 4% wyjdzie. Po czym mamy przychód z zagranicy, to jest przychód ze sprzedaży akcji, już przeliczony na złotówki, a tutaj mamy no, koszt uzyskania tego przychodu, też już przeliczony na złotówki. Tak? Czyli te cztery ostatnie linki są potrzebne. Na dole mamy jakieś tam uwagi. Tak to wygląda, jak wszystko jest w porządku, ale czasami może być, że nie wiem, połączenie internetowe nie działało, albo serwer NBP, z którego kursy są pobierane, no nie działał, a zdarza mu się to. To wtedy takie informacje powinny się tu pojawić. No i można zobaczyć, co się stało, albo się do nas odezwać i coś tam pomożemy. Dobrze. To teraz wpiszmy te dane uzyskane do formularza PIT 38. Ja używam programu PITY, który jest za darmo dostępny. Na pewno działa na Linuxie i na Windows. <clears throat> No i dobrze, aktywne deklaracje. To będzie PIT 38. Mieliśmy sprzedaż za granicą, która się odbyła, tak, dla akcji, które no, na giełdzie amerykańskiej są notowane. Więc będziemy jeden formularz PIT-ZG, także dołączymy do PIT 38. To jest PIT 38. Wypełniamy go tutaj PESEL, imię, nazwisko, który urząd skarbowy. Następnie sekcja C, artykuł 30b, ustawa pierwsza. Co to jest? To jest artykuł 30b, ustawa pierwsza. Tutaj wśród punktów widzimy, że jest punkt drugi z odpłatnego zbycia udziałów akcji. Czyli to jest nasza sprzedaż. I co trzeba wpisać? Przychód i koszt uzyskania przychodu. Tak, mieliśmy to policzone w tym programie. Przychód to jest koszt uzyskania przychodu. <clears throat> No i to jest dochód, tak, wyliczony. Teraz zostaje nam jeszcze zrobienie tych dywidend i tych odsetek. Ja je połączyłem w jeden wynik, tak, dodałem do siebie. Dlaczego? No właśnie mamy tutaj sekcję G. <clears throat> Zryczałtowany podatek obliczony od przychodów, dochodów, o których mowa w artykule 30a ustawa pierwsza, punkty 1 do 5, uzyskanych poza granicami Rzeczypospolitej Polskiej. A 30a. To jest 30a, punkty 1 do 5. Jak zobaczymy punkt trzeci, to jest odsetki lub inne przychody od środków pieniężnych zgromadzonych na rachunku podatnika. Czyli to jest ten no, odsetki od zgromadzonych pieniędzy na naszym koncie eTrade. Punkt czwarty tutaj jest dywidend. Tak? Dlatego w to pole jak wpisałem jakby sumę. Stąd też program to łączy w jedno.
Dobra. I tu trzeba wpisać, co dokładnie trzeba wpisać? Zryczałtowany podatek, czyli tyle, ile całościowo tego podatku od tych naszych dywidend i tych zysków od odsetek należy tam zapłacić, tak całościowo. I to jest ta suma podatek, znaczy zryczałtowany podatek. Tak, o to pytają. Zryczałtowany podatek, to weźmy to. Pyk. I teraz podatek zapłacony za granicą. Czyli no, to jest taki należny, całkowity, a ile już z tego zostało zapłacone. I my żeśmy, tamten podatek u źródeł był zapłacony w przypadku takich dywidend. I to mamy tu. No. I teraz program nam tutaj ten EPIT wylicza różnicę między tym, co należne, a tym, co zostało już zapłacone w Ameryce. Bo tutaj już mamy taki całkowitą sumę podatku zapłacenia, czyli od sprzedaży akcji oraz od tego, co tutaj chwilkę wyżej było. Ten podatek trzeba zapłacić tam przelewem bankowym. Tu można organizację pożytku publicznego wybrać. No, podpisać się. To teraz to chodźmy do drugiego formularza ZG. I to były tutaj sprzedaż akcji. No i jest to akcje, które no, firma usług finansowych eTrade jest w Ameryce, tak? I tam to było, ta cała operacja zaszła. <clears throat> I teraz sekcja C, C3 dokładniej, bo to jest dochody i podatek rozliczane w zeznaniu podatkowym 38. Tak? PIT 38. Dochód, o którym mowa, artykuł 30b, czyli to jest nasza sprzedaż akcji, tylko że to jest dochód. Więc w dochodzie, czyli różnica między przychodem a kosztami. <clears throat> Ten dochód to jest tutaj, to jest ta wartość w tym przypadku. To chodźmy sobie ją tutaj piszemy. Podatek zapłacony za granicą od dochodów z pozycji 29. No, od sprzedaży żeśmy tam nic nie płacili. To zostawmy. Tak, i to jest wszystko. I dalej możemy wysłać naszą e-deklarację. No. Dobra, to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę.